Blisko porozumienia. Wielki transfer z Ekstraklasy. Znamy kwotę, jaką Roma złożyła Legii za Polaka. To może być jeden z najgłośniejszych transferów młodego Polaka za granicę w tym okienku. Roma sięga po stopera Legii i wiemy już, ile pieniędzy leży na stole. Jan Ziółkowski od wielu tygodni budził spore zainteresowanie skautów klubów z Serie A. Choć pojawiały się głosy o możliwym transferze do Udinese, to właśnie AS Roma wysunęła się na prowadzenie w wyścigu o utalentowanego obrońcę Legii Warszawa. Jak ustalił portal meczyki.pl, klub ze stolicy Włoch złożył konkretną ofertę, która może przesądzić o przyszłości 20-latka. Według nieoficjalnych, ale bardzo wiarygodnych informacji, Roma zaproponowała Legii Warszawa kwotę podstawową na poziomie 6 milionów euro. Do tego mają dojść jeszcze bonusy, uzależnione od występów zawodnika i sukcesów sportowych. Choć do rekordu Ekstraklasy daleko, to i tak mówimy o jednej z najwyższych transakcji dotyczących młodego Polaka na przestrzeni ostatnich lat. Aktualnie obie strony finalizują warunki transferu. Ziółkowski przebywa już w Rzymie, gdzie dogrywane są szczegóły jego indywidualnego kontraktu. Mówi się o umowie obowiązującej do 2030 roku, co pokazuje, jak bardzo Roma wierzy w jego potencjał i rozwój. Legia natomiast, mimo że nie zainkasuje kwoty pokroju Jakuba Madere czy Radosława Majeckiego, może być zadowolona z zarobku przy stosunkowo młodym i jeszcze rozwijającym się graczu. Warto przypomnieć, że Ziółkowski ma za sobą 35 występów w barwach wojskowych, w których zdobył 2 gole i zanotował 2 asysty. Jego umowa z Legią obowiązuje aż do końca maja 2028 roku, co stawiało klub z Warszawy w komfortowej sytuacji negocjacyjnej. Niemniej jednak, włodarze uznali, że teraz jest najlepszy moment, by zrealizować ten transfer. Dla AS Romy to kolejna inwestycja w młodego zawodnika z dużym potencjałem. Klub z Rzymu od dawna stawia na rozwój defensywy i szuka świeżej krwi, która mogłaby z czasem zastąpić obecnych liderów linii obronnej. Ziółkowski ma być poważnym kandydatem do rywalizacji o miejsce w składzie już w nadchodzącym sezonie. Choć nie jest jeszcze oficjalnie potwierdzone, wszystko wskazuje na to, że najbliższe dni przyniosą ogłoszenie transferu. Jeśli tak się stanie, Ziółkowski dołączy do grona reprezentantów Polski występujących w Serie A i będzie miał szansę rozwijać się w jednej z najbardziej wymagających lig Europy. To również jasny sygnał dla innych polskich klubów, scouting zagraniczny nadal bacznie obserwuje nasze talenty, a dobrze przeprowadzone transfery mogą otworzyć zawodnikom drzwi do wielkiej kariery. A wy? Jak oceniacie ten ruch? Czy Roma to odpowiednie miejsce dla Ziółkowskiego? Zostawcie komentarz i pamiętajcie, żeby zasubskrybować nasz kanał, by nie przegapić kolejnych transferowych hitów. Czy uważacie, że Ziółkowski zrobi karierę w Romie? Zostawcie swoją opinię w komentarzu i subskrybujcie kanał.